Wszyscy doskonale znamy, przynajmniej powinniśmy znać, cyfrowe systemy bezprzewodowe firmy Shure z serii ULXD. Jest to w tej chwili najlepiej sprzedający się system cyfrowy na świecie i zdecydowanie chyba najbardziej odporny na wszelkiego rodzaju zakłócenia. No krótko mówiąc, ten system mikrofonowy wygrał we wszystkich możliwych kategoriach. Do tej pory wykorzystywaliśmy te systemy jako nadajniki paskowe, jako mikrofony do ręki. Natomiast w tym roku do serii ULXD dołączyły nowe typy nadajników. Jednym z tych nadajników jest ulxd6, który jest mikrofonem powierzchniowym do zastosowań konferencyjnych oraz baza dla mikrofonów na gęsich szyjkach serii MX. Jest to ulxd8. To są takie same nadajniki z tymi wszystkimi udogodnieniami, jakie mamy normalnie w systemie Shure ULXD, a więc pracujące przede wszystkim w całkowicie pełnym paśmie częstotliwości dźwiękowych od 20 Hz do 20 kHz, z szumami na poziomie minus 120 dB, a więc praktycznie rzecz biorąc nie szumią wcale. I do tego wszystkiego mamy możliwości enkrypcji tego sygnału, a więc zaszyfrowania tego, tak żebyśmy nasza konferencja była całkowicie bezpieczna i żeby nikt nie podsłuchiwał ją, kto nie powinien. Do tego całego systemu dołączona jest ładowarka. Tutaj mamy ładowarkę w wersji większej, czyli to jest SBC850. To jest ośmiostanowiskowa ładowarka, która jest ładowarką przy okazji też sieciową, a więc możemy zobaczyć w tym momencie wszelkiego rodzaju informacje o stanie baterii, o stanie akumulatorów. Oczywiście nie chcę zanudzać Państwa ponownie tego typu informacjami, ale w środku mamy akumulatory litowo-jonowe, które znamy oczywiście z całej serii ULXD, co oznacza, że w tym momencie mamy 10 godzin pracy na jednym ogniwie, która to informacja podawana jest w godzinach i minutach, a więc bardzo, bardzo precyzyjnie, dokładnie wiemy, ile mamy czasu pracy na tego typu urządzeniach. Także do czego moglibyśmy użyć tego typu sytuacji? Wyobraźmy sobie, że mamy na przykład system, który jest już zainstalowany, system konferencyjny, załóżmy na przykład na dużym ośrodku konferencyjnym, jak na przykład, nie wiem, stadion, gdzie są na przykład bardzo duża ilość tego typu mikrofonów wykorzystanych, a my potrzebujemy na przykład użyć 8 mikrofonów dla klasycznego prezydium. Nikt nie chce trzymać tych mikrofonów w rękach, nikt nie chce mieć tego typu sytuacji. W związku z tym możemy sobie te mikrofony postawić na stole, bezpośrednio podłączyć je do tych dwóch odbiorników poczwórnych ULXD, które pracują w czym? W Dante oczywiście. Podłączymy je do procesora P300, którego dzisiaj żeśmy już poznali i mamy możliwość zrobienia inteligentnej konferencji Mix z podłączeniem ją do konferencji, również z transmisją na zewnątrz do komputera i tak dalej. Jak Państwo widzą, możliwości zastosowania naszego procesorka P300 są naprawdę szerokie i to fantastycznie funkcjonuje.
A teraz przejdziemy sobie jeszcze do systemów konferencyjnych, bo jak wiadomo systemy konferencyjne firmy Shure to jest zupełnie inna jakość. Zapraszamy dalej.